Ekipka ładna. Co jest ekipa?
Dzień dobry.
Nie macie co w domu robić?
Może być.
Pamiętacie książkę Andrzeja Iwana?
Lecimy.
Lecimy no.
Niech coś powie to.
Nic nie powiem.
Jak wszyscy zdrowi są?
Hej, lecimy.
Cześć, lecimy do Madrytu.
Hejka, lecimy do Madrytu.
18:30 konferencja, o 19:00 oficjalny trening na Santiago Bernabeu. Jutro rozruch o 10:30 w ośrodku treningowym Realu. Wiadomo, mecz wieczorem.
Lucky, lucky, lucky goal.
W środę też trening dzięki uprzejmości władz Realu i wracamy do domu.
Siema, siema.
Dobry jest z fińskiego.
Ale ma pani jeszcze jakieś hipotezy? Zapytał. Niestety jest pewna teoria.
Z hotelu, w którym mieszka drużyna, do stadionu jest niecałe 3 km. Uczymy się od najlepszych. Barcelona zawsze śpi w tym hotelu, także mam nadzieję, że i nam posłuży to miejsce.